Hej, witajcie! Dzisiaj drugi dzień zwiedzania Warszawy i dzisiaj wielka przygoda, o której marzy na pewno każdy, kto przyjeżdża jako turysta do Warszawy, jest takim zakręconym turystą jak ja. Dzisiaj, zgodnie z tym, że spełniamy marzenie mojej koleżanki Asi, wjeżdżamy windą na górę do Pałacu Kultury i Nauki i będziemy Wam pokazywać widoki na piękną Warszawę, jakie rozpościerają się z jednego z ostatnich pięter pałacu. Dzięki za to, że jesteście, mam nadzieję, że widoki Wam się spodobają i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!